Minęło prawie już pięćdziesiąt lat od pierwszego konkursu potraw regionalnych, który odbywa się w Łopusznej. Był to jeden pierwszy konkurs w ogóle, nie wiem, w naszym regionie, województwie i tak dalej. Łopuszna to zapoczątkowała. Pani Maria Derek zrobiła trzy pierwsze konkursy, a ja już robię czterdziesty siódmy konkurs potraw regionalnych. Także jak sobie przy-, przypominam te pierwsze konkursy, to one całkiem inne były od tych dzisiejszych. Kochani, to była taka prosta kuchnia, bardzo uboga. Były dwie, trzy potrawy, ko-, k-, koła gospody wystawiały. E, bardzo skromnie to wszystko było. E, tylko z takich potraw, które były z gospodarstw domowych. Nie były po prostu te, e, potrawy tak pięknie udekorowane, wyeksponowane, prawda? Ale z biegiem czasu to wszystko zaczęło się tak pięknie rozwijać. Z sześciu kół, które były na początku, rozmnożyło się do osiemnastu kół gospodyń wiejskich z terenu gminy Nowy Targ.
Już pięćdziesiąt lat, jak my tu przychodzimy. Tak, zawsze się my się gromadziły, czy coś trzeba było pokazać, czy zaśpiewać, a my w tym biegli. No i wesoło było zawsze. Pruczki my robiły też. Teraz się gęsi nie chowa, to już pruczki nie przyjeżdżamy na pruczki. No, coś artystycznego trzeba pokazać, coś zaśpiewać. No i to wesoło.
No w zasadzie nie widzę takiej dużej różnicy, może są wprowadzane nowe jakieś, znowu takie jak to się mówi, modne jedzenia i tak dalej, ale my w sumie staramy się utrzymywać tą, y, tą tradycję, żeby te dawniejsze potrawy nadal gotować i, i tu przynosić, żeby częstować.
Można właściwie by dzisiaj zaryzykować takie stwierdzenie, że przynajmniej dzisiaj, jak nie przez pięćdziesiąt lat, to przynajmniej dzisiaj e, Łopuszna, gmina Nowy Targ jest chyba najsmaczniejszą gminą w tym momencie na Podhalu.
No pewnie jak popatrzymy na ilość potraw i, i ich jakość i ich rozmaitość, to pewnie tak. Bo rzeczywiście ten dorobek, no miałem szesnaście lat wtedy, łatwo policzyć. <laughs> Byłem mieszkańcem Łopusznej, więc y, pamiętam te wydarzenia, choć y, byłem tak z dala, z dala troszkę od nich, prawda? Natomiast y, no, od trzydziestu dwóch lat, no jako wójt, no to cały czas jestem i nie było konkursu, żeby mnie y, nie brakło tutaj. No bo to jest jakieś y, święto, wydarzenie, y, bo to z jednej strony jest, są kulinaria, z drugiej strony zawsze jakieś skecze, kultura, Śpiewy jakieś ludowe naszych kobiet, które wyciągają tam różne ciekawostki. Więc no, jest bogata tradycja już. No i przez te pięćdziesiąt lat trudno mi jest powiedzieć, czy tu są panie, które pierwszy raz uczestniczyły w tych konkursach, ale koła są, jest ich więcej, prawda? Przybywa ich. Praktycznie już mamy ich szesnaście czy siedemnaście, które uczestniczą regularnie od kilku lat na dwadzieścia jeden sołectw, więc to jest y, y, olbrzymi, olbrzymi sukces, uważam. Y, no oczywiście to zawsze tu pani dyrektor jak może to wspiera, prawda, ale tu już nie chodzi o jakieś wielkie wsparcie finansowe, bo tu chodzi tylko o to, czy, czy jest chęć młodszego pokolenia włączania się w to, no i uczestniczenia w tym święcie. Tak, mam nadzieję, że to jest dobra również dla nich zabawa, trochę rozrywka, ale też pewna fascynacja. No.
No ja akurat pięćdziesiąt lat to my się urodziły, musieliśmy dorosnąć.
Dosłownie.
Było ponoć koło gospodyń w Lesku, w Lasku inne, ale
Ale my, my już o tym nic nie wiedzieli.
myśmy założyły we wrześniu.
I chcieliśmy coś nowego z- zrobić dla wsi. My się uczyli od dziecka, bo my są tak, w takim wieku, że nas rodzice zostawili w domu i trzeba było sobie radzić od dziecka. Bo teraz jest inaczej, teraz się bardziej dba o dzieci i te, a my musieli sobie radzić od, od małego.
Mamy nadzieję, że będzie wszystko smakować. Nauczyły nas trochę babcie, mamy przepisów trochę od mamy, no i resztę swoje.
Tak.
Chłopa nie mamy, ale planujemy takiego chłopa do noc przygarnąć. Mamy nadzieję, że się zgodzi, aczkolwiek trudno to rzec, żeby takiego chłopa przyciągnąć. No to co? No co ciotka mógłby nam taki chłop? Potrzymać gorcek, pomiesać w gorcku, pomarudzić.
Tak, jak wszystkie to umiesz, co te baby?
Pomarudzić jedynie, nic więcej, nic więcej.
Bo jak...
Resztę to ino baby.
Tak, a jak się coś dużo nagotuje, no to już zawsze lży, bo chłopy mają więcej siły. No i weselej. Zaśpiewa, za, zatańczyć, o, chłopy na to.
Chłopy mają dobry spust, a my o chłopów dbamy.
Tak.
Także to najważniejsze, żeby jednak z chłopami żyć w zgodzie i żeby ich brzuchy były pełne, bo przez żołądek do serca.
Serca.
Nie chciałbym tutaj po prostu dawać jakąś gwarancję i pewność, że warto jest wyjść za mieszkankę gminy, ale na pewno to pięćdziesiąt lat doświadczenia i tradycji w tym zakresie na pewno jest dużym plusem. Także myślę, że korzystają z tego kobiety i panie z gminy Nowy Targ na pewno, więc na pewno to serwują w swoich domach.